Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie na wojnie, której już dawno u nas nie było na kanale. Czemu ta wojna jest? A czemu by jej miało nie być? Mamy polski zespół Tygrysi Kieł. Solidny jak widać. 80, 70, 75, 71, 66, 84 level. Srogi przeciwnik, który pewnie nas rozniesie w pył, ale może nie, zobaczymy. Na tą chwilę nam zostały 23 ataki, a im 105. Ło, no to już powinno być srogo. No dobra, spróbujemy kogoś tutaj pojechać. Zobaczymy, co tu jest. Jeszcze jak tutaj widzę, patrzę kolory. Żółty, niebieski, żółty, niebieski, tu czerwony, niebieski. Nie ma za bardzo kogo wybierać. Muszę atakować wszystkich, którzy są, tudzież zostali. I jeszcze zobaczmy, jakie my mamy tutaj umiejętności. Wyrównanie wojenne, które co 3 tury usuwa wszystkie efekty ze statusu. Efekty, kumulacje, duchy i druchy boruchy. No dobra. Zizako. Co ma dla nas Zizako? Dane. Dane. Zizako. Tu jest Zulak, która jest... Tu regeneruje. Typowy dobry tank. Plus 46 do obrony na 4 tury. 74 do obrony. No dobra. To byśmy sobie, tu widzę kilka takich pannic nas czeka. Okej. Nie ma co. Zaatakujemy kolorem żółtym podstawowym. Raz, dwa, trzy, cztery i... Co tutaj jeszcze można? Dane o wrogu. Sprawdźmy jeszcze. Na nas, na nas. A co Gejfon robi? Wykrada celowi pomocników, zadaje 500 obrażeń. Ale mocno wali Gejfon. No dobra. To fiolecik. Tuch, tuch, tuch. Dajmy, a nie, dajmy sobie tego mysia pysia. Gdyż mamy ich więcej. Tu snajper, tu oślepiacz. Zrobimy tak, zamień. Tak chcemy? No chyba tak, wymień. Gotowe. Nie ma co tu świrować. Niech to będzie szybka wojna. Zobaczymy, co z tego pójdzie. Będą klocki, będzie wygrana. Nie będzie klocków, będzie w plecy. Zizako, pozdrowienia dla ciebie. Mało żółtych, ale coś tam jest. Ale właściwie to było, bo już nie ma. Było, było i się skończyło. Gdzie tu możemy poszukać koloru żółtego? Możemy poszukać koloru żółtego na przykład tutaj. Dobra. I ten kolor żółty znaleźliśmy jeszcze zanim odpaliła wariatka. Wariatka wujka tatka. Ciach. Poszły. Na farciku. Przyfarciło się troszkę. Niestety teraz snajper tutaj powali, a żółtego koloru nie. Uuu, sorry batory. Nie macie.
Co by tu zrobić? No zróbmy tak, zaryzykujmy. Jasny gwint, to jest po prostu jakaś żenada. No, kogo Gejfon pociągnie? Ale strzał! 14 życia mu zostało, to po prostu szczęście ponad miarę. Ale jak my nie wydębimy tutaj jakiegoś żółtego koloru, to ja tu nic nie zrobię, bo tu zostali bardzo dobrzy zawodnicy. No właśnie, a oni mnie tutaj zabijają na śmierć, bym powiedział nawet. Muszę to zrobić w taki sposób, żeby naładować tych moich... Ale nie ładuj ich. No kurde, zobaczcie, ja mówię nie ładuj ich, a tu poszło po prostu jeden naładowany, drugi naładowany. Pewnie któryś mi walnie w żółtaczkę, znaczy w fioleta. No i teraz będzie fiolet, pójdzie czy nie pójdzie? Nie poszedł fiolet, no ale poszedł inny dobry zawodnik. No dobra. Musimy spróbować wykończyć Gejfon, bo ona też mocno wali bardzo. Osłabimy obronę i dobijemy. Czy to wystarczy? Wystarczyło. Teraz dajmy żółtym tutaj, żółtych żółtego. Tego wolałem uniknąć właśnie, żeby go nie naładowało, ale ja sobie mogę chcieć, a on i tak robi swoje. Byle nie w fioleta i no nie, ataki po 1100 to ja nie mogę nic tutaj kompletnie poradzić. Lecimy dalej z tym gnojkiem. Muszę tak zrobić, żeby nie załadować zielonego i spróbować wykończyć. Aj, to był błąd. Chociaż nie, to nie był błąd, bo któregoś musiałem zaatakować. Nie zaatakowałbym zielonego, to by odpalił żółty. Ach, no właśnie, tu miałem nadzieję, że to pójdzie, no ale nie poszło. Ha, skurczysyny jak maliny. No i teraz zobaczmy, co my tu możemy zrobić z samym drętwym pastuchem. Jak będzie żółty jakiś wjedzie, to będzie ok, jak nie wjedzie, to się niestety rozczarujemy. Na szczęście ich zawodnik nie ma leczenia, a też jest słaby. Dobra, mamy to chyba. Tak mi się wydaje. Na farcie. Zizako, naprawdę powiem ci, że <laughs> jak oglądasz mój film, to pozdrawiam cię serdecznie i współczuję, bo... A ty masz 4747 siły, ja nawet na to nie zwróciłem kompletnie uwagi. Mega wynik. Ło! Szacun dla ciebie. Który ty masz level? 80. No tak, to tu nie ma nic dziwnego. No wszyscy na 20 i wszyscy na 30. Może jakbym zwrócił na to uwagę wcześniej, to presja by mnie zabiła, a tak nie miałem świadomości, że jesteś taki dobry i cię zaatakowałem. Sorry. Sorry, Batory. Druga Zulak na tanku, więc drugi żółty, bo ta Zulak jest naprawdę bardzo dobrym tankiem. Tutaj w ogóle nie ma o czym mówić. Tu pójdziemy sobie z takim lekarzem. Chyba pójdziemy też tak. Co my tu jeszcze mamy z żółtaczki?
Nie ma tu jakiegoś żółtego gdzieś jeszcze coś tutaj? Coś? A tu są jeszcze, mi się pokryły jakieś w miarę dobre żółte postacie. Zastanawiam się, czy nie pójść w monokolor teraz. Ja muszę zobaczyć, co ma przeciwnik. Znowu Gejfon, czyli znowu mocno. Żółty, niebieski, fioletowy, zielony tutaj też jest do wykończenia w Pani Jeziora w miarę wcześnie, bo ona będzie psuła krew. Ja tutaj chyba zaryzykuję i pójdę dla zabawy, bo czemu by nie? W monokolor. Rzadko to robię, sami wiecie, bo to jest lipa często gęsto. Ale czemu nie spróbować? Gotowe. Teraz tak, tu szósty, tu 12, to tu bym dał 27, tu 13, tu jest dobrze, tu jest dobrze. Dobra, niech i tak będzie. Co mamy zrobić? Nic nie wymyślimy, tu damy piątkę, bo jest lepsza. Gotowe. No i lećmy, no. No i już widzę, że się przeliczyłem i to mocno. Niestety. Bardzo mocno bym nawet powiedział, się przeliczyłem. Bo bez żółtego koloru to ja tu nic nie zrobię, nic nie wymyślę. A zobaczcie, tu mi nic nie spada z żółtego. Co za... Och, ta gra potrafi naprawdę o zawał serca przysporzyć. No pewnie. Świetnie po prostu. Zobaczcie, tu w ogóle nie spadają mi żółte klocki od początku. I zacznie się eksterminacja w tej chwili. No dokładnie. Otóż to. Ściągam. Zobaczmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 czy 10 klocków niebieskich. Ile weszło w to miejsce żółtych? Na 20 klocków weszły 3 żółte. Na 20 ściągniętych. Po prostu masakra. Kolejne 7 ściągniemy teraz. Ło. I co będzie? 7, 8, 9, 10, 13. Weszły 2 żółte. No bosko po prostu. To jest jakiś kosmos. Statystycznie rzecz ujmując jest to niemożliwe, natomiast wszyscy wiemy, że ta gra załamuje wszelkie możliwe statystyki. <laughs> Tu statystyki nie mają nic do rzeczy. Nie ma to znaczenia, niech mnie rozwalą. Mam tego dosyć, rzucam tę grę. Nie to, żebym chciał, ale muszę. Zula. Znowuż się kurde menda obroniła. No dobra, zrobimy tak. Ja już nie mam snajperów. Nie mam kim atakować, ale wyciągnąłem chociaż fronta. Kompletnie bez klocków tutaj. Nietrafiony mój kolor. Jakbym poszedł w każdy inny, to byłoby lepiej. Natomiast doskonale sobie zdajemy sprawę, że gdybym poszedł w każdy inny kolor, to bym miał każdy inny kolor, tylko nie miał żółtego. <laughs> Właściwie pewnie bym miał nawet dużo żółtego. Tak, ta gra nas nie rozpieszcza. Mój peszek, kulanek na plusie. Cieszę się, że ściągnąłem fronta. I tyle tylko mi się udało zrobić. Cienki bolek, po prostu jestem, więc nie dałem rady.
Na układy nie ma rady. Ponarzekać zawsze można. Dobra, lecimy dalej. Ja bym sobie tutaj poszedł fioletowym. Nie pytajcie mnie dlaczego, po prostu czuję, że tak właśnie pójść powinienem. Czyli tu pójdziemy tym fioletem, tu pójdziemy tym fioletem, tu pójdziemy tą zielenią, fiolet i... Gdzie jest mój obakan? Obakanie, wróć do mnie. Dobra. Czy chcemy tak? Nie. Tu chcemy, tu chcemy tak. Okej. Walczmy. No nawet nie jest źle. Jak na początek, chociaż ten jest trochę fioletowych klocków, natomiast one są trochę beznadziejnie porozrzucane, ale może nam się uda chociaż Onatel wykończyć. Nie udało się Onatelki machnąć. To jest minus duży. Zobaczmy, co tam możemy dalej. Dajcie mi tu podejść jakoś fioletowym. Tu podejdę fioletowym, dobrze. Jest spoko. Tam to mi nic nie da, tu mi nic nie da. Czy coś mi się załaduje? Załadowało się. I to jest nie głupie. Tu mi nie atakuj. Świetnie. Raz poszło. Drugi raz pójdzie. Jak pójdzie trzeci raz? Trzeci do nieba leci. Dobra, front ściągnięty. Całkiem nieźle to wygląda. I teraz tak, sytuacja jest dosyć ciekawa, bo powinienem oczywiście zaatakować w tej chwili Alfrikę, ale jeżeli ją zaatakuję, to przecież od razu mi ściągnie tę umiejętność to, więc nie ma żadnego znaczenia, czy ja zaatakuję Alfrikę, czy nie zaatakuję. Lepiej, żebym ją w takim razie nie atakował. Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc zrobimy sobie taki myk. Właśnie, ściągnęło. Teraz ona mnie zaatakuje, przez to Alfrikę uderzy słabiej, ale uderzy. Walić to. Podejdziemy sobie fioletem. Dzięki temu nie odpali na pewno Zulag. Tu się trochę podładujemy. Świetnie. I nie odpali też, aha, chyba odpali w takim razie, bo znowuż będzie to dziadostwo wejdzie mi mnie. Tym. Czy ona mnie zabije, czy ona mnie nie zabije? Zastanawiam się, czy mnie zabije zielona, bo teraz mamy mocne osłabienie. A w dupie z tym tam. Atakujemy. Będziemy się ceregielić. Zobaczymy, co się wydarzy. Żyjmy chwilą! Ach, czyli jej nie oczyściło tym razem przed tym. Świetnie. Zrobimy tak. Otóż to. No cudownie. Cudowna walka. No tak powiem, wzorowo rozegrana. Raz i tutaj damy dwa. A na Zulak strzelimy moją ulubioną Alfriczką.
Dobra jest. Kogo my tu jeszcze mamy pełnego? Potwierali nam tu wszystkich nieomalże, co mnie nie za bardzo się podoba. A zaatakujmy tutaj kolorem niebieskim. I damy tak. Na dzień dobry damy... Gdzie tu mamy fiolet? Tu jesteś fiolet. Damy tego. I pójdziemy w kolor niebieski, królewski. Raz. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. <laughs> Raz, dwa, trzy i cztery. Dobrze. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Fantastycznie bym nawet powiedział. Niech i tak będzie. Walczmy. Szybka akcja z mojej strony. Co tu można zrobić? Można na pewno wejść tym niebieskim tutaj. Elegancko. I można wejść tu fioletowym i liczyć, że wpadnie niebieski, ale nie wpadł. Ale można zrobić też myk taki, po to, żeby za sekundę zrobić myczek taki. Zielony i 4 elegancko niebieskie, a może nawet 5 właśnie. Poszły. Bardzo ładnie. I niestety lekarz napoczęty, ale to nie jest istotne. Dobra, tu mamy OK. Teraz co my mamy tutaj? Co ona robi? Zadaje 270 celowi. Glenda jest stosunkowo nową postacią. Umiejętności specjalne bohatera i sojuszników zadają dodatkowe plus 40% obrażeń. Oczyszcza status wszystkich sojuszników. Łączenie, bla, bla, bla. No dobra. To co my chcemy teraz? Czy tą małpę ściągniemy, czy tą leczącą? No nie wiem. Zobaczmy, jak ona się w ogóle zachowa. Tu. Tu, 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 tu. Ta, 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 ta. Tak, polecimy. Tu powinniśmy klocuszkami coś tam namieszać. Właśnie. Pięknie, pięknie klocki idą. No jak kompletne przeciwieństwo drugiej walki. Nie było walki, czarny panie. Czarny panie z klanu Tygrysikieł. Strach się bać. Zdrówka życzę i lepszych wojen na przyszłość. No wojak, ty kurczę, fajfusie jeden. Dedykuję film wojakowi Fajfusowi, co broni kapliczek w Czechach przed germańskim najeźdźcą. <laughs> No dobra. Czy my chcemy tu wybijać dalej, czy nie chcemy? Nie będę miał, mam dwa ataki i nie będę miał czasu ich potem wykonać niestety. Więc niestety musimy polecieć na łatwiznę. Co tu mieliśmy? Dane o wrogu? O zielonym. Fiknijmy zielonym. A jeszcze sprawdzę tylko. Fiknijmy zielonym. Dobra, bez znaczenia.
Fikumiku na patyku. Zieleń raz, dwa, trzy, cztery i... Nie, tu i tak się oczyszcza. 4 i 5. Tak? No zobaczmy. A nuż widelec się uda, a jak się nie uda, to będzie lipa i wstyd na całą wieś. Raz zielony. Nie atakuj mi tylko w tą... No nie... Bardzo cię proszę, nie atakujemy tam, tak? Zostawiamy tę pannę w spokoju. Bo ona ma mocne... Ona ma mocne wejście. Młoda dama. Tak. I tak. I to by było na tyle, jeśli chodzi o kolor zielony. Zielony koloru czy ci nie żal. Zielony koloru wracaj do hal. Nie ma co tu na razie atakować. Dobra, teraz zrobimy w taki sposób, choć nie jest najmądrzejszy, ale zawsze coś tam właśnie liźniemy. Wykończmy może tego na wszelki wypadek i wykończmy tego. Jak zostanie nam ta sama panna, to ona już nam tutaj za dużo nie namiesza. A przynajmniej mam taką nadzieję, mogę się oczywiście mylić. Bo z tej pani jeziora kawał menda, kulanku. Kulanek, kulanek. Bijemy cię. Bez mała. Może jakaś zielona? Coś? Teges? Majonez? Coś wpadnie się może teraz? Może, może? Mhm. <laughs> Pogrywacie sobie ze mnie, towarzysze. Ostro. No właśnie, ja się teraz mogę... Aha, ona tylko ma jeden mieczyk, bo jest sama, więc nie ma tragedii. Dobra, lecimy tak. I tak tu nic nie wymyślimy, po prostu trzeba czekać, aż ta... Ona zieleń, ta ona wcześniej czy później przyjść powinna. Miejmy taką nadzieję przynajmniej. Tu zielony, tu zielony, no coś tam, coś tam gdzieś tam leci. Bez szału, ale zawsze. Na szczęście ta mysia pysia nam tu nic nie porobi, krzywdy. O, i już jest lepiej. Już raz, już dwa. I damy sobie tak. I coś tu się jeszcze załaduje. Brawo. Fantastycznie. No dawaj ją tam. Może tu zielony? Nie. <laughs> Dobra. Lecisz z koksem.
Nudna walka, przepraszam za to, ale jakby było możliwość zagrania to na automacie, jak w Gemstonie, to bym pewnie z tego skorzystał, ale tu niestety nie można włączyć auto, żeby komputerek sobie sam dobierał, bo to taka nuda lekko wieje nudą. No teraz może coś pójdzie. Tu pójdzie coś, ale czy to nam wystarczy? Raz i dwa, zobaczmy. Dobra, jest, poszło. Kulanek, dzięki za grę. I ostatni, no Ronnie mi tu zabrał, no to bierzemy tego, atak. Jaki nam tu kolor został, już nawet nie sprawdzam, co tam mam. Atakuję tym, co tu jest. Atakuję tym, co jest, a muszę wziąć kogo? Wziąć, wziąć, wziąć. Ściągacza z siebie. Dane o wrogu. Dobra. A ściągacz z siebie to jest ten. No i lecimy z koksem. Nawet nie zmieniam, nie patrzę w tej chwili na oddziały, bo to raczej nie powinno być wymagające. Zrobimy tak. Raz. Zrobimy dwa. Dobra, nie atakujemy jeszcze, bo znowu będzie czyszczenie za chwilę. Więc robimy trzy. Pięknie. Jest czyszczenie. Więc teraz tak, spalimy tu i uderzymy z leczeniem tak. I zagramy w tej chwili dwoma palaczami, które powinny wykończyć niebieską postać. Otóż to, a teraz się przez chwilę będzie jarała nasza Wibika. Ona też już nam nie za wiele tu namiesza. Musimy poczekać po prostu, aż się załadujemy. Podleczymy się. Jak ona się oczywiście może podleczyć, no to będzie jedynie taka różnica, że przedłuży swoją agonię. Artikiller 2000. Czy to wystarczy, żeby ją wykończyć? To myśnięcie? Nie wystarczyło. I kim teraz zabić, powiedzcie? Ene due rike fake, Deus Zeus Cosmateus i Morele Bax. Szczerbatkiem uderzymy. Ciach. Poszło. Dobra, bez szału ta wojna, w sensie takim, że nie mogłem się tu wykazać, tak jak powiedziałem, zostały 3 godziny do końca wojny, a ja nie za bardzo miałbym czas uderzyć. Widzę, że moi się teraz zmobilizowali, więc całkiem fajnie. Najlepsi atakujący, no nie miałem kogo, ale 250 punktów zrobionych, więc nie ma tragedii. Słuchajcie, dziękuję wam serdecznie za tą wojnę. A dobra, nie dziękuję, bo za chwilę jeszcze wyniki nagramy. Za chwilę, to będzie dosłownie jak pstryknięcie. No i już jesteśmy. I jak widać, wojna wygrana. Także Tygrysi Kieł niestety nie wygrał z nami, oddał wszystkie ataki i mimo naszych 3 nieoddanych ataków jesteśmy do przodu o ponad 100 punktów. Nagrody jak zwykle mizerne, ale czegoż się tutaj spodziewać więcej. I to tyle. Miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Trzymajcie się, hej!